Spotkania w Jedynce. Blisko, coraz bliżej.
Anna Maruszeczko, witam Państwa w nowej audycji pod nazwą Blisko, coraz bliżej. Blisko siebie, blisko siebie nawzajem, bliżej świata. I naturalną koleją rzeczy zaczynam od tematu bliskości. Czym jest w istocie i dlaczego nam do siebie nawzajem dalej niż bliżej. Generalnie w tym cyklu kasujemy samotność, która ma zresztą obecnie różne oblicza i której jest pełno. W metropoliach, w miasteczkach i na wsiach. Będziemy rozmawiać o relacjach małżeńskich, partnerskich, o singlach, o dylematach rodzicielskich, a nawet o tym, jak pojąć świat nastolatków. Także o aktywności społecznej, która może być bardzo satysfakcjonująca, wręcz porywająca, ale przede wszystkim zbliżająca. Będziemy zachęcać, żeby wychodzić z prywatnych światów. Zatem oferuję Państwu rozmowy ze specjalistami od ludzi, ale to będą też czasem rozmowy o bliskości z naturą. Dziś o bliskości między ludźmi porozmawiam z bliskimi memu sercu specjalistami, no bo o siebie też trzeba zadbać. Kto jak nie my. Moimi gośćmi są dzisiaj Lucyna Wieczorek, która jest popularyzatorką empatii i metody NVC, po polsku komunikacji bez przemocy, twórczynią Szkoły Trenerów i Trenerek Komunikacji opartej na empatii, pomysłodawczynią ogólnopolskich konferencji Empatyczna Polska, twórczynią kultowego ośrodka rozwoju osobistego kobiet Dojrzewalnia Róż, to taka piękna nazwa. Jest też z nami profesor Tomasz Sobierajski, który jest socjologiem, badaczem społecznym, analitykiem relacji międzypokoleniowych, który przedstawia się też słowami: jestem obserwatorem, nieustannie notuję zdarzenia, które dzieją się między ludźmi. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry, witamy. Chciałem powiedzieć, że teraz też wszystko dokładnie notuję i kiedyś być może to wykorzystam. <laughs>
Chyba się cieszymy, prawda, Lucyno?
Dziękuję bardzo za zaproszenie, bardzo miło w takim gronie.
Drodzy, to najpierw zrobimy diagnozę, postawimy diagnozę. Zdiagnozujmy się. Brakuje nam bliskości, czy nie brakuje?
Patrząc na rozwój gabinetów psychoterapeutycznych i lawinowy wzrost, prawda, studentów psychologii, to można by było nawet z takiej obserwacji wynikać, że my, wywnioskować, tak, że my bardzo szukamy czegoś dla siebie, tak? I myślę, że takie szukanie tak zwanej profesjonalnej pomocy, cokolwiek to znaczy i Co o tym myślimy, to też jest o czymś takim, że nie znajdujemy tego, czego pragniemy, tak? Przyjaciół, urodziny w swoim otoczeniu.
W swoim otoczeniu. Mhm.
Więc tak krótko.
Jednak to świadczy o tym, że tej bliskości jest niewiele.
Czegoś nam bardzo brakuje, tak? Być może zaufania, być może czasu, być może mamy wysokie wymagania, że ta pomoc musiałaby być jakaś super, tak? Żeby po prostu komuś pomóc, no bo ciągle słyszymy w pewnym sensie, no, że jesteśmy w jakiś sposób niekompetentni, tak? Jako rodzice poradniki, jako kobiety poradniki, tak? <laughs> Jako partnerzy poradniki.
Tak.
Więc no coś jest, tak? Czy to są bardzo wysokie wymagania wobec siebie jako przyjaciela, przyjaciółki? Czy to jest rzeczywiście brak umiejętności, czy brak czasu, czy brak może taka niechęć do wysiłku i że czasem nam się uda, a czasem nie?
Mhm. Bo łatwiej jest nie tworzyć bliskości, ale o tym za chwilkę. To